Kościół tu zgromadzony pozdrawia Ciebie jak najserdeczniej. W imieniu tu zgromadzonych serdecznie Cię witam na ziemi mikołowskiej i dziękuję, że w tym właśnie dniu, kiedy świętujemy świętego Wojciecha, biskupa i męczennika, głównego patrona Polski, jesteś z nami. Przyjechałeś od świętego Wojciecha, aby być u świętego Wojciecha w Mikołowie.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Jeśli ziarno pszenicy upadłszy w ziemię nie obumrze, zostanie tylko samo, ale jeżeli obumrze, przynosi plon obfity.
Umiłowani w Chrystusie Panu, siostry i bracia, stajemy dziś w tej bazylice, której patronuje święty Wojciech. Stajemy w miejscu, którego historia jest wam doskonale znana. Jesteś dla Czechów bratem pełnym sławy. Sercem radosnym chwalą Cię Polacy. Węgrzy z wdzięcznością zowią Ciebie światła nauczycielem. Daj w świętej wierze znaleźć zjednoczenie. Daj w świętej wierze wytrwać aż do końca. Niech tak się stanie. Amen.
W imieniu nas wszystkich Jego Ekscelencję, prymasa Polski, arcybiskupa Józefa Kowalczyka, metropolitę gnieźnieńskiego. A co dla nas jest też niezmiernie ważne, kustosza i strażnika relikwii świętego Wojciecha. Witam serdecznie Jego Ekscelencję, księdza biskupa, arcybiskupa, przepraszam, Wiktora Skworca, naszego metropolitę górnośląskiego, wraz z biskupem pomocniczym, księdzem Józefem Kupnym. Oczywiście bardzo gorąco witam przyjaciela tego miasta, arcybiskupa Damiana Zimonia, który od wielu, wielu lat nas tu zawsze odwiedzał. Szanowni Mikołowianie, witam was wszystkich oraz waszych gości. Witam Radę Miejską, dzięki którym ten oto pomnik tu powstał. Witam wszystkich inicjatorów, którzy doprowadzili do tego momentu. Oto
Bardzo się cieszę, że mogę być obecny w tej podniosłej chwili, jakim jest upamiętnienie tutaj patrona Polski, patrona Gniezna Mikołowa, świętego Wojciecha. Człowiek, który nie przynależał do obywateli polskich. Był on Czechem z urodzenia, ale zafascynowany był misją, jaka mu została powierzona, a wynikała z jego powołania, dzielenia się tym i tymi wartościami, którymi żył na co dzień, i wniósł on tak wiele w kulturę europejską, poczynając od Węgier, od swojego kraju, poprzez Polskę, i jego duch popłynął dalej do innych krajów słowiańskich. Ale z niego świętość promieniowała, ta świętość wyrosła właśnie z fundamentów tych naszych wielkich męczenników, tych naszych wielkich postaci, jakim był święty Wojciech i święty Stanisław.
Prymas Tysiąclecia Stefan kardynał Wyszyński często przypominał naszej ojczyźnie, przyjeżdżając do Krakowa, bo tam wygłaszał homilię z okazji święta Stanisławowskiego siódmego czy ósmego maja i wołał do ludzi w owym czasie przestraszonych, bo wiemy, jakie były okoliczności. Mówi, nie bójcie się Stanisława, to nie Stanisław zabił króla, to król zamordował Stanisława. Patronem struktur administracyjnych w Polsce jest święty Wojciech, ale patronem ładu moralnego jest święty Stanisław. Pamiętajmy o tym, tam sięgają nasze korzenie, zarówno gdy chodzi o struktury administracyjne, jakże też i o struktury moralne i starajmy się uszanować to wielkie dziedzictwo, rozwijać je i sprawiać, aby w naszej ojczyźnie nie było tendencji do tego, żeby budować rzeczywistość tak, jakby Boga nie było, ale żeby Bóg był natchnieniem dla nas wszystkich, pomagającym nam uwrażliwiać nasze sumienie i stawać się na co dzień coraz bardziej człowiekiem i dzielić się swoim człowieczeństwem w prawości sumienia z każdym człowiekiem, którego spotkamy na naszej drodze, czy to rodaka, czy obcokrajowca. Niech to będzie przesłaniem i najlepszym życzeniem, które składam i sobie, i wam. Szczęść Boże.
Panie burmistrzu, pan pozwoli, że ja przemówię również w imieniu przyjaciela tego miasta, arcybiskupa Damiana, a także w imieniu księdza biskupa Józefa. To będzie krócej. Najpierw chciałbym ponowić tę prośbę, którą pan burmistrz wypowiedział pod adresem obecnego tutaj księdza prymasa, żeby zechciał ten pomnik pobłogosławić. Moi drodzy, była w tych wydarzeniach, które wspominaliśmy, pewna konsekwencja. Ksiądz prymas jest po raz trzeci w Mikołowie, w tym sensie, że był tu obecny, kiedy Mikołów otrzymywał patronat świętego Wojciecha, był obecny fizycznie, kiedy waszemu kościołowi świętego Wojciecha nadawano tytuł bazyliki. Jest dzisiaj z nami, kiedy święcimy pomnik świętego Wojciecha, patrona tego miasta. Ten rynek się zmienił, wypiękniał, a to dzięki władzom samorządowym. Także Moi drodzy, ten pomnik, jego tutaj lokalizacja, ostateczne decyzje, to także zasługa władz samorządowych i bardzo serdecznie dziękuję panu burmistrzowi, przewodniczącemu Rady, Radzie Miasta. Bardzo jesteśmy wdzięczni, że ten pomnik, który organizuje tę przestrzeń na tym rynku, że on ostatecznie tutaj stanął. Bardzo dziękujemy.
Uwielbiamy Cię, Boże, bo tylko Ty jesteś święty. Ty ulitowałeś się nad ludźmi i zesłałeś na świat swojego Syna Jezusa Chrystusa, który udziela świętości i doprowadza ją do pełni. On w początkach Kościoła posłał Ducha Pocieszyciela, który jest głosem pouczającym o głębiach świętości, tchnieniem mocy i łagodności, ogniem rozpalającym miłość w sercach wiernych, Bożym nasieniem, z którego wyrastają obfite owoce łaski. Ciebie więc, Boże, dzisiaj wychwalamy, bo darami tegoż Ducha ubogaciłeś świętego Wojciecha, na cześć którego została wykonana ta figura. Spraw prosimy, niech mieszkańcy tego miasta, krocząc śladami Pana i wpatrując się w przykład świętego Wojciecha, dążą do doskonałości, do miary wielkości według pełni Chrystusa. Niech słowem i życiem głoszą Ewangelię, gotowi nawet przelać za nią krew. Niech codziennie dźwigają krzyż z Chrystusem, ofiarnie dążąc i służąc Tobie i bliźnim. Przez wierne wypełniane doczesnych obowiązków niech przemieniają świat mocą Ducha Świętego i wnoszą swe oczy ku niebieskiej Ojczyźnie, gdzie Ty, Ojcze, przejmujesz i przyjmiesz ich do współdziedzictwa z Twoim Synem, który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków. Amen.
Sławny w męczenników gronie, Wojciechu, polski patronie, za Twe prace i cierpienia przyjmij od nas dziękczynienia.